Witam serdecznie na izbie. W dzisiejszym odcinku dwa piwa od browaru Hopito, dwie nowe puszki. E, pozwoliłem już sobie nalać te piwa, ponieważ chciałem, żeby się troszeczkę otworzyły do czasu degustacji. E, także już je nalałem. A co to są za piwa? Pierwsze z nich to La Papaya, czyli Nelson Sauvin, Waimea and Motueka I P A. Pozwolę sobie przeczytać kontretykietę. Ekstrakt piętnaście, alkohol sześć procent, puszka półlitrowa, data ważności do szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiele, drożdże, W L P zero sześćdziesiąt siedem, Coastal Haze Ale. Także tak się prezentuje skład pierwszego piwa. A drugie piwo jest to Street Party Mosaic B B C and Azacca I P A. Taki sam ekstrakt, czyli piętnaście i alkohol też sześć procent, puszka także półlitrowa. Data ważności też taka sama, czyli szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel, drożdże W L P zero sześćdziesiąt siedem Coastal Haze Ale, e, także te same drożdże. No i cóż mogę powiedzieć o tych piwach? Piana była dość obfita w obydwu, ale szybko opadła. E, w La Papai była ładniejsza, bo mm, drobnopęcherzykowa. W Street Party była taka bardziej grubopęcherzykowa, mniej ładna. E, piwa oczywiście mętne, barwa takie jasne złoto. Tutaj w przypadku La Papai może mm, tak minimalnie ciemniejsza. Także przechodzimy do degustacji. Zaczynamy od Street Party. No i patrzymy, co mamy w zapachu. O kurde, intensywne tropiki, cytrusy, ananas, marakuja. Na pierwszym planie są takie cytrusy, na drugim planie takie kwaśno-słodkie owoce tropikalne. Rzeczywiście taki fajny, tropikalny, rześki aromat. Powiem szczerze, że nafty tutaj jako takiej nie wyczułam, chociaż jest tutaj mozaik, to mm, nafty nie czuję zupełnie. Troszeczkę białych owoców, także no, zapach zachęca do spożycia, także wasze zdrowie. O kurde, muszę wam powiedzieć, że o takie I P A nic nie robiłem. Jest goryczka konkretna, krótka, aczkolwiek taka średnio wysoka. Fajna, grejpfrutowo-cytrusowa, bardzo przyjemna i czuć, że jest to I P A, a nie po raz kolejny jakiś y, bezpłciowy soczek, kolejny New England, także tutaj jak najbardziej wielki plus dla browaru Hopito już na samym początku. Co jeszcze o tym piwie mogę powiedzieć?
Może ciutkę zbyt wysokie wysycenie, ale to dosłownie tak minimalnie. W smaku głównie cytrusy, głównie tutaj grapefruit, troszeczkę melona, troszeczkę liczi, ananasa. Piwo jest wytrawne w każdym bądź razie. Fajne, takie soczyste, owocowe, aczkolwiek tak jak mówię, czuć, że jest to I P A. Także tutaj jestem usatysfakcjonowany i to w stopniu dość wysokim. Także próbujemy La Papaya i powiemy coś więcej o tych obydwu piwach, jak je do siebie porównamy. Także sprawdzamy aromat. Tutaj zdecydowanie aromat subtelniejszy, bardziej takie mm, słodkie, słodko-kwaśne owoce tropikalne. Aromat jest też troszeczkę mm, kwiatowy. No, także czuć, że są to nowozelandzkie chmiele. Na pierwszym planie bym powiedział właśnie taka marakuja, mango, troszeczkę ananasa. Właśnie ta kwiatowość jest tutaj taka dość intensywna. Cytrusów jako takich na razie nie wyczułam. Także próbujemy smak, wasze zdrowie. No tak, piwo jest subtelniejsze, ale muszę powiedzieć, że także czuć, że jest to I P A. Goryczka dużo niższa, taka średnia, no może średnio niska, aczkolwiek też krótka. Też taka przyjemnie owocowa, bardziej tutaj właśnie w stylu takiego albedo. Albedo z bardziej takich słodkich owoców, bym powiedział. Nie jest taka nachalna jak tutaj w Street Party. W obydwu przypadkach ciało odpowiednie, jak najbardziej. Tutaj głównie słodko-kwaśne owoce cytrusowe, bardziej takie mango, bardziej takie mm, liczi, troszeczkę kwiatowości. Czy papaję czuję? Nie pokuszę się tutaj o stwierdzenie, ponieważ ostatnim razem papaję chyba za dzieciaka jadłem. Także już nie pamiętam jej smaku. Aczkolwiek jest tutaj taka fajna, taka słodko-rześka nuta, bardzo egzotyczna, która rzeczywiście być może tutaj mm, tą papają smakuje. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie będę tutaj stwierdzał, ponieważ nie pamiętam, jak dokładnie smakuje papaja. Także, mm, co mogę powiedzieć o tym piwie? Także poprawne, także czuć, że jest to I P A, subtelniejsze. Także jak ktoś nie lubi mocnych cytrusów, grejpfruta, mocnej goryczki, to tutaj myślę, że będzie dość zadowolony. Także jakbym miał porównać te dwa piwa, powiem szczerze, że bardziej tutaj przekonuje mnie Street Party, bo jest takie charakterne, wjeżdża na pełnej petardzie, ten grapefruit, mocna goryczka, czuć, że to I P A, także mm, Także ujęło mnie tutaj. W Street Party trochę za wysokie wysycenie, w La Papaya już jest lepiej, jakoś tak tego nie czuję. Także obydwa piwa bardzo udane, muszę powiedzieć, że poziom światowy właściwie. Także brawo Hopito. Szczególne brawa za to, że wyłamujecie się z tego trendu nijakich I P A. Także tutaj macie mój wielki szacun. Także, tak jak mówię, mnie bardziej ujęło Street Party, jest takie bardziej charakterne, wjeżdża na pełnej petardzie, takie ostrzejsze. La Papaya bardziej wyważone, subtelniejsze, aczkolwiek też czuć, że jest to mm, I P A. Także to by było na tyle. Jeżeli piliście któreś z tych piw, oczywiście podzielcie się opinią. A tymczasem ja się żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.